Dobra, to jesteśmy właśnie na tropie pizzerii Szuflada w Częstochowie. Jedziemy po bardzo rozsławioną i chwaloną przez wszystkich pizzę dolce. Także widzimy się za chwilę.
W nasze ręce dorwaliśmy już rozsławioną pizzę dolce z pizzerii Szuflada w Częstochowie. Mamy tutaj do czynienia z wersją pół na pół. Jedna, jak widać, jest z boczkiem, druga jest wersją wegetariańską z serem gorgonzola. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj oczywiście cebulę, sos bodajże śmietanowy.
Z musztardą chyba.
Mhm.
Musztardowo-miodowy chyba dokładnie.
O właśnie, musztardowo-miodowy, mój błąd. Eee, I no, jeżeli chodzi o tajemniczy składnik, no to chyba pieprz cytrynowy, który tutaj, że tak powiem, zwieńcza to wszystko.
To jest najważniejszy składnik całej tej pizzy. Może zaczniemy od wersji z mięsem. Także próbujmy.
No dobra.
Fajne, cienkie ciasto. Nie wiem, czy to będzie widać. Dosyć, no nie jest zbyt mocno wypieczona jak na, jak na pizzę, bo spód nie jest przypalony.
Fajne jest to, że pizza jest robiona w takim typowym piecu opalanym drewnem, tak? To trzeba też przyznać, że to nie jest...
Tak, to jest plus. To jest jedna z niewielu pizzy w mieście, pizzerii w mieście, gdzie, gdzie mają prawdziwy piec na drewno.
Więc tutaj smak też trochę inaczej się rozchodzi, też inaczej, dlatego ta pizza jest tak dobrze upieczona.
No tutaj musztarda i, i pieprz cytrynowy robią robotę, nie da się ukryć.
Musztarda najbardziej wyczuwalna.
Tak. Czuć taką ostrość delikatną.
Dobra, bardzo dobra, bardzo dobra.
Nie da się ukryć, że jest to pizza warta swojej ceny, także tą pizzę na pewno możemy polecić. Pizza dolce z szuflady w Częstochowie.
Trzeba przyznać, że to jest też jedna z wielu, które mają w swoim menu. Ale no to jest chyba taka najbardziej oryginalna, oryginalna można powiedzieć.
Nietypowa.
Nietypowa. No smak tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy.
Bo też fakt, że rzadko gdzie w pizzeriach widziałem, żeby była pizza z musztardą.
Z pieprzem cytrynowym. <laughs>
To już tym bardziej.
Ranciki też dobre.
Yy, gorgonzola, o ile się nie mylę, to jest ser pleśniowy, nie?
Ser pleśniowy, tak, dokładnie.
I tego się obawiam właśnie, bo jakby ser serem, ale pleśniowe to tak nie w moim stylu za bardzo.
No ja właśnie dokładnie tego samego, bo...
Czyli rozumiem, z nas trzech tylko ja lubię pleśniowy, tak?
Tak. Znaczy, nigdy w życiu nie jadłem jakby tego na pizzy, więc o, taki zwykły sam no, jest dla mnie nie do przełknięcia, że tak powiem.
No ale wiesz, no pizzę quattro formaggi na przykład, że masz cztery różne sery, w tym też pleśniowy, to też jest naprawdę dobra pizza.
Zobaczymy, może to będzie zaskoczy i może się okaże dobre.
Nie bez powodu myślę, że mm, szef kuchni Pizzerman nie bez powodu dał też, wymyślił ser po prostu na tym.
Dobra, no nic, trzeba tego spróbować.
W wersji drugiej.
Trzeba się poświęcić dla dobra widzów.
Tak jak przepij, żeby nie, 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 nie było smaka.
Przepiłem. Zapachu dziwnego nie ma. Ser widać. Widać kawałki tego pleśniowego sera.
Trochę zapachu jest.
Ale delikatny jest ten zapach. Także tego sera raczej bardzo dużo nie ma. Na szczęście dla nas.
Trochę
Nie no,
Delikatną różnicę w smaku.
inaczej.
wyczuwalny jest, wyczuwalny jest.
Jest mniej tłuste, to już to się pierwsze co rzuca w oczy, znaczy w oczy, w język w sumie. Ale też nie ma takiego posmaku, dzięki temu, że to jest na pizzy po prostu, że nie ma takiego posmaku właśnie tego sera pleśniowego, jak się go już zje, że jest takie drugie uderzenie.
Ale tu racja, że te pizze w ogóle od nich nie są tłuste. Czasem się kupuje pizzę, to tam cały aż olej czasem kapie.
Znaczy no, z tym, z tym, z tym, bocz, z tym boczkiem można trochę, tam, tam troszkę można było poczuć, to nie było jakoś dużo, ale w porównaniu do tego, co jest z tym serem, no to prawda.
Ale nie ocieka tłuszczem. O. Bo ja dałem pizzę, gdzie podnosząc kawałek, to dosłownie z niego kapało, więc...
Są też takie.
Więc tu na pewno duży plus dla nich.
Ale tą drugą opcją z tą serem jestem też mile zaskoczony.
Znaczy, jako nie jestem fanem sera pleśniowego, więc...
Nie no, ale pomijając ten fakt, no to jest jakby tak. Zjadliwa i jest całkiem dobra, tak? tak. To nie jest, że da się prze- przełknąć, tylko...
Znaczy gorgonzola jest takim serem bardzo takim mm, zapachowym, można powiedzieć, ale nie jest to jakoś tutaj tak mega odczuwalne.
No ale w smaku dobre.
Bardzo dobra. Powiem ci, że taką z samym serem też bym z przyjemnością całą może wsunął.
Czy tak, ale powiem szczerze, boczku na gorgonzolę nie wymienię.
Ale jeśli chodzi... Tak.
Nie.
Jeśli chodzi o moją opinię, też wolę, wolę, jestem jakby fanem mięsnych rzeczy na pizzy, więc u mnie wygrywa boczek na pewno.
Ja powiem wam, że i opcja i boczka, i gorgonzoli jest trafiona w stu procentach, jest super dla mnie.
Czyli jakby tak podsumować, to yy, ja, yy, ja daję punkcik dla pizzy z boczkiem. Jakbyśmy to mieli oceniać w jakiejś dziesięciopunktowej skali. Jeszcze tak, w skali bekonowej yy, boczek dostaje no dziewięć i pół, bo jakby to jest dopiero pierwsza pizza, więc nie dawajmy jej od razu najwyższej noty, bo nie wiadomo, co się może trafić, więc dziewięć i pół na chwilę obecną z tego, co jest.
dziesięć, dziesięć bekonów. <laughs> Mhm.
Dla mnie kawałek bez boczku z gorgonzolą, no powiedzmy siedem i pół. Nie jest złe, jako że nie lubię sera pleśniowego, bardzo zjadliwa, ale siedem i pół jak dla mnie. Daniel, jak oceniasz?
No ja myślę, że boczek, no to tak dziewięć spokojnie mogę e, zaproponować. No i tak e, ustalmy, że trzy w tej naszej jakby tutaj sugestii, no to wychodzi, że trójka to jest jakaś pizza z Biedronki, tak żebyśmy tutaj mieli jasno, <laughs> jasno ocenione, co, o
Trochę tak.
Okej.
czym mówimy. Eee, a osiem dla gorgonzoli.
Jakbym miał to wszystko oceniać, to ja bym o, obie ocenił na osiem, żeby tego też, mówię, nie wywyższać ze skali bekonowej. Może osiem dla wersji z boczkiem, osiem bekonów na dziesięć i osiem bekonów na dziesięć w wersji dla gorgonzoli. Bardzo dobre.
Trzy razy tak, dziękujemy.
Degustację mamy za sobą, pizzerię możemy śmiało polecić, także
Jeżeli będziecie w Częstochowie, to już wiecie, gdzie możecie się zgłosić po ne, można powiedzieć, jedną z lepszych pizz, jakie można zjeść właśnie z dobrego pieca opalonego drewnem, naprawdę z oryginalnym smakiem. No i, no i też w dobrej cenie, no nie ma co ukrywać.
dobre ciasto. Tak, cena też nie była wysoka, bo tam nam wyszło chyba za tą pizzę dwadzieścia osiem złotych bodajże.
Tak.
Tak.
Jedyny mankament, no to może wielkość. Jeżeli pójdziecie w kilka osób, to warto uzbroić się w dwie lub nawet trzy.
No, na trzech po kawałku to tak nie bez szału, ale na, na, na jedną, dwie osoby to myślę, że taka pizza spokojnie, spokojnie wystarczy.
Dokładnie.
No i co, na ten film to by było chyba tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy ktoś z was był kiedyś w tej pizzerii, czy kojarzycie miejscówkę w ogóle.
Bo czy kojarzycie może pizzę o podobnym charakterze? Czy słyszeliście o podobnej może?
O, właśnie. Żeby była pizza z musztardą i, i pieprzem cytrynowym, bo to, to się rzadko zdarza. I ewentualnie podrzućcie nam jakieś miejscówki, gdzie, gdzie warto jest zajrzeć. Zastanowimy się, będziemy szukać inspiracji na kolejne filmy.
Dokładnie.
No i chyba było tyle. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Cześć.
Na razie.